Pierwsza noc mamy już za sobą. Także... No i raz tu już się kręci, już papierosa pali. <laughs>
Co tam, ptaszku?
No ja tu widzisz, ja tu pierwszy wstałem w ogóle, no.
Jak ci się spało w swojej trumience?
Idę. <laughs> No dobrze, dobrze. Wyszedłem na poranny spacer. Przy okazji zrobię toaletę tutaj w strumyku. Pierwsza noc zaliczona, zobaczymy jak będzie dalej. No. Jakoś się może tutaj uda przemyć, nie? No ręka jest umyta. Mogę nawet nogę wsadzić. No. Noga też umyta. Jedna i druga. Dobra. <laughs> No dobra, to toaleta zrobiona. Więc plan jest dzisiaj, że zwijamy stąd biwak i jedziemy do jaskini tutaj. Zobaczcie jaskinię. No i później jedziemy do Doliny Nery. Tam się przenosimy dzisiaj. Wodę na trybu się już gotuje. Także tu Wojtek ma drugi czajnik. To ma taki od wiatru nawet. Taki parawan. Jest. Zimno?
Nie.
Nie, to też.
Ciepło. <laughs>
<laughs>
A gdzie się palić?
No tutaj do lewo.
To już się gasło.
Tak.
Wojtek, to tak z jajami bij te jaja, no nie, żeby ładnie na filmie wyszło.
No.
No, to już się marnowałeś na tych wszystkich wyjazdach.
Sól cholerny.
Czekaj, bo tu tego nie przewali.
Oj, nie przeszkadza. 3, 4, 5, 6 i dla Piccolo, dlatego dla Pawełka zostawiamy te. Ja no, zapomniałem. Masz tu gdzieś sól? I raz, gdzieś na wierzchu.
Ja nie mam, Kaśka chyba gdzieś ma.
To jest drugą stroną, Wojtek, ten nóż.
Weź te, bo ty cholera, no będzie sól, kiepsko będzie, bo to teraz już, ja zapomniałem wyjąć z tego soli, bo... No.
Jajecznicę Wojtek ugotował ostatecznie, więc możemy...
Usmażył, nie ugotował.
Usmażył, tak. Dobra.
A kto będzie zmywał?
No. A masz jeszcze soli? Czy nie?
A kto będzie zmywał? Andrzej?
No Wojtek, no co ty wiesz, co ty zadajesz pytania, na które są odpowiedzi z góry są ustalone, no więc
No, ale powiedz Andrzej, 627.
no dobra, <laughs> bo ja to będę filmował, ale będę jadł no, z tego wszystkiego.